Jak zawsze w modlitwie różańcowej przewodniczką jest dla nas Maryja. I stajemy razem z nią wobec tego wszystkiego, co jest bliskie każdemu człowiekowi, a może szczególnie młodemu człowiekowi. Kiedy wchodzimy w tajemnicę zwiastowania, to uświadamiamy sobie, jak niesamowicie cenne i ważne jest to, aby dostrzec w naszym życiu bliskość i obecność Boga. W tym wszystkim, co dzisiaj przeżywamy, co przeżywasz, czego doświadczasz, w jaki sposób patrzysz, spotkać również to wszystko, co będzie znakiem przychodzącego Boga. Boga, który mówi, że potrzebuje Ciebie. Boga, który mówi, że w Twoim życiu jest wpisane tak wiele Jego dzieł. Boga, który zaprasza do tego, abyś te dzieła podjął. I to jest ten wielki dar i wielka nadzieja, ale jednocześnie też i wielka nasza ufność, że skoro modlitwa różańcowa, skoro październik, skoro to wszystko, co przywołuje tajemnicę Maryi, to jest wielka nadzieja, że będziemy potrafili rzeczywiście to dzieło i tę obecność Boga przyjąć i rozwinąć.